Dzień dobry, moje drogie byczki, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam do czytania na sierpień. E, słuchajcie, zaczynamy od przesłania. Najpierw będzie przesłanie, następnie sprawdzimy miłość i relacje. I tutaj będzie przesłanie dla singli i informacja dla osób w związkach. Później przejdziemy do kwestii zawodowych i finansów. Sprawdzimy, co karta sugeruje, co przynosi miesiąc zawodowo oraz co wskazuje odnośnie no, jakichś spraw w zakresie decyzji finansowych. Wyzwanie miesiąca, a na końcu mm, wskazówka. Zaczynamy. Przesłanie dla Was. Słuchaj, karta mówi, że cokolwiek tam się dzieje u Ciebie, ważne jest, żebyś zachował cierpliwość i trochę moderował sytuację, dlatego że jesteś na właściwej drodze e, do tego, żeby jakieś swoje marzenie, jakieś swoje pragnienie wdrożyć w rzeczywistość. To jest troszeczkę tak. Właściwe osoby, właściwe okoliczności, właściwe zasoby zostaną w sierpniu albo postawione na Twojej drodze, albo w końcu znajdziesz te brakujące ogniwa. Um, I trochę pokazuje się energia szczęścia i nowych możliwości za tym płynąca, więc zaufaj. Zaufaj sytuacjom, zaufaj temu, co robisz, zaufaj sobie. E, no, trochę tak. Dobra, zobaczmy. Um, główna energia miesiąca. Rycerz kielichów, kwestie miłosne dla kogoś mogą mieć znaczenie. E, szczególnie, że tutaj mamy mm, do czynienia z taką energią pierwszych randek, pierwszych spotkań, e, pierwszych flirtów i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie energia miesiąca w Rycerzu Kielichów pokazuje byka, który działa z odwagą, jest bardzo empatyczny, stara się wyrażać swoje prawdziwe uczucia, podąża za sercem. No i też moim zdaniem będzie jakaś konkretna sytuacja, w której już nie będziesz się powstrzymywał od wyrażenia swoich emocji, tylko bardzo świadomie powiesz komuś, co czujesz, tak? I to nie musi być wcale romantyczne, od razu powiem. To może być jakaś sytuacja osobista i tak dalej. Ten rycerz kielichów jest bardzo przyjemny, on jest y, przeserdeczny, on jest y, a bardzo otwarty na różnego rodzaju emocjonalne doświadczenia, jest miły, jest uprzejmy, jest bardzo czarujący. To jest wasza energia główna miesiąca. Idźmy dalej. Miłość dla singli. Moja droga singielko, jeśli chodzi o miłość u ciebie, to niewątpliwie, wiesz, pokazujesz się bardzo silnie we własnej energii, pokazujesz się jako osoba, która dba o siebie, jeśli, jeśli, jeśli jesteś singielką, no po prostu dbasz o siebie, dbasz, dbasz o swoje potrzeby, jesteś bardzo praktyczna ogólnie. Być może będziesz się zastanawiała w sierpniu, jak jeszcze lepiej możesz zatroszczyć się o swój komfort, o swoją formę, tak, fizyczną i tak dalej.
E, być może będziesz chciała w sierpniu wprowadzić jakiś nawyk codziennej chwili, że tak powiem, em, wyjątkowego, sprzy-, wyjątkowo sprzyjającego ci relaksu, prawda, lub coś innego, co będzie odżywiać twoje ciało, twój umysł. No, bardzo mocno jesteś skoncentrowana lu-, również, moja droga singielko, mój drogi singlu, na życiu doczesnym, na sprawach zawodowych. E, wydaje ci się być, wydaje się, że jest ci dobrze, czujesz się komfortowo w swoim życiu singla. Jeśli tak nie jest, to zapraszam cię serdecznie do filmu, który jakiś czas temu przygotowałam. Em, jak fajnie jest być solo, jak fajnie jest być singlem, e, jak dbać o to, żeby być spełnionym singlem. Ten film znajdziesz w playliście z dobrostanowym, e, contentem u mnie na kanale, więc zapraszam, posłuchaj. E, być może czymś się jeszcze zainspirujesz, bo tutaj raczej pokazuje się byczek, któremu jest dobrze, naprawdę wygodnie, e, nie do końca jakby... Mm, kwestie romantyczne i kwestie miłosne, e, to jest coś, co wiesz, e, spędza ci sen z powiek. Raczej powiedziałabym, że wszystko to, co tworzysz, wszystko jest, wszystko to, co tworzysz w sierpniu, raduje ciebie, daje przede wszystkim radość tobie, ma służyć tobie, może twojemu najbliższemu otoczeniu, tak, ale nie, niekoniecznie jakby bycie w związku jest priorytetem, aczkolwiek no, rycerz kielichów sugeruje, że jest wokół ciebie ktoś, kto niewątpliwie no, ma cię na oku lub po prostu jest, jest coś w tobie takiego, że ta osoba, wiesz, się rozpływa w takim znaczeniu, że mm, jest bardzo miła względem ciebie. Tu mogą być flirty różnego rodzaju. Zobaczmy w związkach. W związkach decyzja. Decyzja dotycząca konkretnego działania. Czy podjąć działanie, czy nie podejmować działania. Um, w związkach też pokazuje się potrzeba zaplanowania swojej przyszłości i później podejmowania decyzji. W związkach pokazuje się również, słuchajcie, możliwość na to, żeby w końcu jasno zobaczyć w ogóle, jakie możliwości stoją przed wami i jak z nich skorzystać, ok? W związkach dobrze by było, patrząc na to, co na ilustracji również, żebyście sobie spo-, sporządzili wspólną, wspólną listę celów albo mapę celów na najbliższy czas, e, wiesz, do końca roku na przykład, prawda, niekoniecznie na rok najbliższy, e, i starali się, że tak powiem, krok po kroku dążyć do tego, co sobie e, zaplanowaliście, co na tej liście się znalazło. Idźmy dalej. Praca finansa, praca finanse. Jeśli chodzi o kwestię, co przyniesie miesiąc zawodowy, on Wam przynosi energię Królowej Mieczy, czyli bardzo mądrze i bezstronnie, bardzo, bardzo mądre i bezstronne kierowanie swoimi myślami, swoimi decyzjami w pracy.
Bardzo fajna zdolność do obiektywnej oceny sytuacji w pracy. Jako takie, powiedziałabym, dodatkowe ćwiczenie, to można by było tutaj w tej Królowej Mieczy, mojej drogiej byczki, zawodowo praktykować uważność i bardziej dystansować się od emocji w sytuacjach trudnych, w sytuacjach, które mogłaby, można by było nazwać wyzwaniem, prawda? Żeby raczej kierować się logiką, etyką, nie dać ponosić się jakimś emocjom w pracy. Co w finansach? Emocje w pracy. Ktoś może się z wami kłócić, kłócić o jakieś pieniądze, więc tutaj uwaga, żeby nie dać się ponieść emocjom. W finansach trzeba będzie działać szybko i zdecydowanie i mieć jasno określony cel. To szczególnie jeśli tutaj finanse mają związek z waszym życiem partnerskim, to jest jakaś konkretna historia, która będzie wymagała podjęcia od was ważnej decyzji, czyli trzeba znowu zrobić sobie analizę za i przeciw. Uważam również, że trzeba, to karty sugerują po prostu, zaplanować jakąś wspólną przyszłość, jeśli chodzi o kwestie finansowe, lub wykorzystasz możliwości, które wykorzystacie możliwości, które będą przed wami stały w sierpniu. I te możliwości się finansowo tu pokazały, natomiast chodzi o to, że trzeba będzie działać szybko, zdecydowanie, no dosłownie mieć jasno określony cel, jeśli chodzi o kwestie finansowe. To może wam pomóc na przykład coś dla siebie uzyskać więcej, prawda? Pozyskać jakieś środki. No tak. Nie obędzie się od, o, o, e, trochę jakby nie obędzie się e, bez negocjacji lub bez, nazwijmy to, mm, nieco mm, takiego przypilenia z waszej strony tej drugiej osoby, żeby sprawy ruszyć do, do przodu, to są finansowe. Lub też udać się pozyskać pieniądze na jakiś ważny dla ciebie aspekt, drogi byczku. Zobaczmy wyzwanie miesiąca. Siódemka kielichów. Oczywiście, że siódemka kielichów może być wyzwaniem. Szczególnie jeśli za bardzo bujamy w obłokach, nie wybiera, no tak, w obłokach, nie za bardzo wybieramy świadomie. Szczególnie jeśli nam się wydaje, że mamy nie wiadomo ile różnego rodzaju opcji i to się staje po prostu już nieco, wiesz, przytłaczające, drogi byku. Bo dla ciebie ogólnie wyzwaniem, wyzwaniem miesiąca jest wybór świadomy tego, co jest dla ciebie naprawdę wartościowe. Trzeba by było się zastanowić, czy twoje pragnienia, które nam się tu zary-, za-, zarysowały w siódemce kielichów, a jest ich kilka <laughs> przynajmniej w sierpniu, no wiesz co, to jest coś, co jest w zgodzie z tobą, z twoimi wartościami.
E, dobrze jest również, jeśli czujesz się skonfudowany różnego rodzaju opcjami, które do ciebie spływają w sierpniu, no to na pewno dowiedzieć się, sprawdzić dokładnie, co, do, co, co kryje się za daną możliwością, albo po prostu sporządzić sobie listę własnych marzeń i ocenić Królowa Mieczy, ocenić realnie, które z nich naprawdę, wiesz, są spójne z tobą, są możliwe do osiągnięcia i tak dalej. Żeby na tych być może w pierwszej em, okoliczności, w pierwszej chwili się koncentrować, a te marzenia, które na ten moment są mniej realne do, że tak powiem, wdrożenia w życie, zostawić na później. A jaka jest na to wskazówka? <clears throat> Wybieraj miłość, wybieraj to, co cię porusza, wybieraj to, co czujesz, że przynosi ci jakąś harmonię. Wybieraj wsparcie, to też jest taka informacja dla was. Wybieraj to, co będzie pogłębiało w tobie pasję, co będzie pogłębiało jakąś więź z innymi, z innymi ludźmi. Dla części z was, jeśli tu jest wybór romantyczny i nie wiesz, na kogo się zdecydować, to jak dla mnie karty sugerują, że dobrze by było jednak spędzić ze sobą troszkę więcej czasu na jakichś wspólnych aktywnościach, żeby zobaczyć być może potencjalnego kandydata czy kandydatę, kandydatkę w różnych sytuacjach, prawda? Um, lub zaproponować jakieś wspólne spotkania dodatkowo, dodatkowo, żeby lepiej się poznać, lub zaproponować jakąś aktywność, tutaj zaproponować coś, aktywność, rozmowę, która pozwoli tobie i tej drugiej stronie sytuacji lepiej się poznać, okej? Utwierdzić w jakimś przekonaniu. Dziękuję Wam bardzo, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.